Oglądacie film z zamkniętymi oczami?
Nie film, tylko atak błotnej zmory.
Zbyt straszny, by patrzeć.
Więc wyłączmy telewizor.
Nigdy!
Ach, teraz będę miał złe sny.
Marta! Marta, Marta, Marta!
No, co?
Spałaś już?
Nie wiem, bo już spałam.
Coś usłyszałam. Jakieś dziwne szmery. Myślę, że to błotna zmora z innego wymiaru siedzi pod moim łóżkiem.
Ach, nie trzeba było oglądać filmu. Dobrze, zajrzę pod łóżko i sprawdzę, co się dzieje.
Nie! Jeśli cię połknie, nigdy sobie tego nie wybaczę.
Nikt mnie nie połknie, przecież nie istnieje żadna błotna zmora.
Ja zajrzę. Albo nie, sprawdzę ręką. Jest tam! Dotknęłam jej! Jak z nią walczyli w filmie?
Heleno!
Dobra, wiem. Potrzebny jest suchy lód i wielka obracająca się stacja kosmiczna.
Spokojnie, oddychaj. Pod łóżkiem nie ma żadnej zmory.
Przed chwilą dotknęłam jej ręką, a wcześniej ją słyszałam. Zmysły nie mogą kłamać.
<laughs> Myślisz? Więc opowiem ci historię.
Teraz?
Tak. To historia o dziewczynce, Helenie i jej piesku Marcie. Pewnego dnia mama Heleny zastała w domu niemiłą niespodziankę.
Mój wazon potłukł się? Kto to zrobił?
Nie wiadomo.
Nikogo tu nie było, kiedy spadł.
To prawda. Usłyszeliśmy huk, a zaraz potem zgasło światło.
No właśnie, a kiedy je włączyłam, wazon już tu leżał.
Nine.
Przecież nie mógł potłuc się sam. Któreś z was musiało tu być, kiedy spadł.
Ja nie. To nie ja.
Ja też nie.
Jako psi trytun oświadczam, że ja i Skips byliśmy w holu.
Myślę, że słoń mógł to zrobić. Słonie lubią orzeszki, a tam jest pusty słoik po maśle orzechowym. Ech, nieważne.
Mamy zagadkę i trzeba ją rozwiązać. Czekaj, nie sprząta się dowodów przed końcem dochodzenia. Najpierw trzeba zrewidować kolejność zdarzeń.
Zre co? Zrewidować, czyli przyjrzeć się im od nowa.
Tak jest. Omówmy zdarzenia w kolejności, w jakiej do nich doszło. To co? Zaczynamy? Ty pierwszy, kochanie.
A ja? Dobrze. Akurat otwierałem słoik z masłem orzechowym. Masło się skończyło, więc wziąłem nowy słoik. Aż nagle usłyszałem dziwny dźwięk. Pomyślałem, że zostawiłem włączone radio na piętrze, więc poszedłem je wyłączyć. Już po kilku krokach usłyszałem hałas z kuchni, a po chwili zgasło światło. By ustalić, co się stało, ruszyłem w stronę kuchni. Aha! Sam nie wiem jak, ale wpadłem na ścianę. Później światło zapaliło się. Żadnej ściany nie było. Wszedłem więc do kuchni, by znaleźć potłuczony wazon i pusty słoik po maśle.
To wszystko tak w pigułce.
Nie, Skic.
O co Skid spytał?
Skic nie zrozumiał, o jaką pigułkę chodziło tacie. Pyta, czy ktoś jest chory.
Tak czasem się mówi, kiedy dużo się dzieje w krótkim czasie. Chodzi o koncentrację zdarzeń.
Niełatwo to zrozumieć. Ściana?
Aha, może ja spróbuję wytłumaczyć, co się stało. Rzucaliśmy z Trumanem piłką. Za którymś razem rzuciłam zbyt mocno i już po chwili usłyszeliśmy straszny trzask. Potem zgasło światło. Obok mnie przeszedł ktoś, kto niósł wielki liść bananowca.
Nie było drzewka bananowego. To był liść bananowca?
No, tak mi się wtedy wydawało. Potem przyszłam tutaj, włączyłam światło i zobaczyłam wazon.
No dobrze, rozumiem, że rzuciłaś piłką i tak stłukłaś wazon.
Nie, to nie jest dobra konkluzja.
Konkluzja? O, nie da się tego wyrazić w bardziej strawnych słowach. Co to znaczy konkluzja?
Konkluzja to nic innego jak ostateczny wniosek. Posłuchajcie teraz mojej wersji. Pobiegłem do kuchni, by złapać piłkę. Były tam obydwa psy. Robiły coś dziwnego na stole.
O, leci piłka! Chodź się bawić!
Skid! Oddaj to!
Ale listy i balsy Australia.
Dopiero potem usłyszałem trzask z kuchni. Kiedy zgasło światło, minął mnie ktoś, kto normalnie wyniósł z kuchni palmę. A?
Co ty mówisz? Ktoś wyniósł z kuchni drzewo?
Albo wyniósł, albo wyszło samo. Tego nie mogę stwierdzić.
Ach, zdaje się, że psy mogły mieć z tym coś wspólnego.
My?
A czego szukaliście na stole?
Niczego. Weszliśmy niewinnie do kuchni i zobaczyliśmy słoik po maśle orzechowym. Prawie pusty.
Powinien być pełny.
Może, ale nie był. Postanowiliśmy ze Skitsem oszczędzić wam pracy przy zmywaniu. <laughs> Gdy wpadła piłka, pobiegliśmy się bawić.
Skid! Oddaj to!
Później był ten trzask.
Albo raz.
I jak już mówiono, po chwili zgasło światło.
Raz.
Coś wielkiego wyszło z kuchni. Zobaczyłam, że ciągnie za sobą linę. Ciągnęłam z całych sił, ale nie mogłam tego zatrzymać.
Taki ocicat kosztuje od 2000 do 2,5.
Puściłam linę i to coś odeszło. To już koniec opowieści.
A jeszcze chciała kupić.
Co też tu miało miejsce, wciąż nie rozumiem.
A?
Jeśli ktoś pyta, co tu miało miejsce, to chcę wiedzieć, co się działo.
A, mist od 2,5 do 5.
Zastanówmy się. Jeszcze raz.
Nie wiem, takiego kota.
Danny, usłyszałeś dziwny dźwięk i wyszedłeś z kuchni. Potem był trzask.
Kupisz sobie dwa, to będzie inwestycja.
Zgasło światło. Wróciłeś, ale po ciemku wpadłeś na ścianę.
Tak jest.
Helena, kiedy piłka wpadła do kuchni, rozległ się trzask, a potem zgasło światło.
Pewnie tak.
Tak, i widziałam liść bananowca.
Truman, pobiegłeś do holu i tam zobaczyłeś drzewo?
Tak mi się wydawało. Było ciemno.
Wy dwoje, Marta i Skic. Żadne z was nie widziało, jak wazon spada, za to Marta gryzła linę.
Może to brzmi dziwnie, ale tak właśnie było.
Na podstawie tego, co po kolei opowiedzieliście, nie można wywnioskować, co się tu zdarzyło.
Być może trzeba jeszcze raz zrewidować fakty.
Czy zanim się tym zajmiemy, mogę tu trochę posprzątać?
Zgoda, dobry pomysł.
Skic i ja uważamy, że fakty najlepiej rewiduje się w wygodnym, miękkim fotelu.
Będziesz to jeść? Będziesz to jeść?
Tak, też czuję masło orzechowe. Nie, Skic, lepiej tego nie otwierajmy. Kto wie, co za siła tak wybrzuszyła drzwi. Trąba? Cii, co słoń robi w naszej szafie? Trąba, czy to masło orzechowe? Skoro byłeś w kuchni, to wiesz, kto potłukł wazon. Nie powiesz nam, bo ludzie nie powinni wiedzieć, że zwierzęta wychodzą z zoo, kiedy chcą? Ej, Skic ma rację. Ludziom nic nie mów. Powiedz nam. Cii. I Trąba opowiedział nam, co się stało. Wyszedł sobie z zoo na spacerek. Nawet nie wiedział, że jest głodny, dopóki nie poczuł tego zapachu. Słonie kochają masło orzechowe. Słoik stał za daleko i Trąba nie mógł do niego sięgnąć. Wiedział, że w drzwiach się nie zmieści. Choć może. Olej sprawia, że nawet słonie chudną. Nagle usłyszał, że ktoś idzie. Trąba wiedział, że musi zmykać, zanim znowu ktoś wejdzie do kuchni. Musiał się ukryć. Trąba ruszył do salonu i tam wpadł na niego tata. Helena nie dotknęła liścia. To było ucho Trąby. Truman nie dotknął drzewa, tylko trąby trąby. Ja też nie gryzłam liny. Wybacz, Trąba. I to już wszystko. Każdy z nas ufał swym zmysłom, lecz nikt nie zauważył słonia w salonie.
<laughs> Jedno jest pewne.
To znaczy?
Niemądra historia, ale przynajmniej przestałam się bać.
<laughs> Fajnie!
Ale co to ma wspólnego z błotną zmorą?
To dobrze, że pytasz. Opowiedziałam ci o tym, bo czasami rzeczy nie wyglądają na to, na co wyglądają.
Mam znów zajrzeć pod łóżko?
Aha.
Nie dotknęłam błotnej zmory. To było masło orzechowe.
<laughs> Otóż to.
Hej, to ten zaginiony słoik, którego szukał mój tata. Ty go zjadłaś?
Wiesz, w pewnym sensie tak.
Pójdziesz i powiesz mu prawdę, jasne?
Boli!
Rozumiesz, że najpierw chciałam przyznać się tobie w ten kolorowy sposób.
<laughs> Bardzo kolorowy.
Boli!
A czemu dodałaś zbity wazon?
O, no,
Marta!
miałam gorszy dzień.
Ach, jutro się tym zajmiemy, dobrze?
Jesteś kochana. Helenko, chcesz posłuchać historii o pogryzionym bucie?
Marta!
Jak zwyczajny pies.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Mini Mini Start International Polska.
Mufi, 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 mufi.
Reżyseria Elżbieta Kopocińska-Bednarek. Dialogi polskie Witold Surowiak. Dźwięki montaż Janusz Tokarzewski. Kierownictwo produkcji.
Marta mufi.